I też nie jest przypadkiem, że my tutaj musimy płacić dodatkowo koledze dwieście pięćdziesiąt złotych, żebyśmy mieli, żebyśmy się mogli normalnie usłyszeć. Kiedy tutaj jest nagłośnienie, nie możemy filmu zobaczyć, kiedy jest rzutnik i wszystko tutaj działa. No. Takie, takie mamy ograniczenia, y, począwszy od Komisji Zakładowej, poprzez region, a na Komisji Krajowej Solidarności kończąc. Przechodzimy teraz do przecięcia tej pępowiny.
P Z P R-u, poprzez trzecią R P, poprzez Unię Europejską, na naszą ojczyznę spływa brudna krew zdrady. Ja to mówię po imieniu, bo tego, co się dzieje w Polsce, nie można inaczej nazwać jak zdradą. My jesteśmy ofiarą najbardziej bestialskiego ustroju, jakie nam się wydarzyło nawet po drugiej wojnie światowej. Walka o wolną Polskę nadal trwa. I jeżeli my się tutaj spotykamy, to nie po to, żeby... To znaczy historię też trzeba rozumieć, bo to są fakty, ale my musimy tu podjąć teraz sprawę, podjąć decyzję. Koniec z trzecią R P, koniec z ustrojem, który nas zniewala. To, co się dzieje w Polsce, to będą ciągłe, jeżeli będzie ta władza, która w tej chwili jest, będziemy ciągle w walce. I uważam, że jeżeli my przetniemy dziś tą pępowinę, to jest decyzja, że nawet nie dopuszczamy do kolejnych wyborów, nawet tych europarlamentarnych. Bo Unia decyduje za nas, jak my mamy żyć, jak my mamy pieniądze wydawać, a poza tym cała transformacja ustrojowa, liberalna transformacja ustrojowa, która pozbawiła nas majątku, która pozbawia nas ziemi, środków do życia, po prostu ona nie może istnieć. To jest nasza ojczyzna. Kiedyś właśnie ludzie przelewali krew. Dzisiaj jesteśmy w innym czasie, że właśnie tej krwi nie przelewamy i nie, nie dopuścimy, żeby to była krwawa walka, bo już dość przele-, przelewu krwi. Więc to będzie dla nas taki symbol, że przecinamy, ale za tym idą dalsze konsekwencje. To nie jest tak, że my tutaj przetniemy, zostawimy i nikt o nas nie będzie wiedział i głos po, głos po nas zaniknie. My musimy być aktywni. Więc ja jako pierwsza, ponieważ ojczyzna jest moją matką, kocham ją nad życie, a poza tym to, co doświadczam, jest dla mnie strasznie bolesne. I nie chcę, żeby już tak dalej trwało, więc jako pierwsza przecinam pierwszą pępowinę, która się sączy na naszą ojczyznę. Proszę, Witku.
No i pani Stenia tutaj, która...
Ta czarna płachta to jest obraz żałoby. Dziś przecięliśmy pępowinę po to, żeby nasza ojczyzna wyglądała inaczej. Czy chcecie ojczyzny nowej, pięknej, z nową nadzieją, pełną życia i kwiatów i radości? Taką będziemy ją mieć, ale musimy zrobić jeszcze dalsze kroki. To musimy przedstawić dalej, że my się już z tym ustrojem, z tym systemem nie zgadzamy. I nie chcemy już tej pięciornicy.
Razem e, możemy e, zrobić rzeczy dobre i, i właściwe. Także to jest taki symbol właśnie, że